Witaj na kolejnym moim filmie z gry Enshrouded. Dzisiaj pokażę Ci, gdzie znaleźć i farmić monstrualne żebra, które są potrzebne między innymi do wytworzenia zbroi takiej, jaką teraz posiadam na sobie, czyli zbroja siewcy zarazy. Monstrualne żebra znajdują się tutaj, kołyska zmierzchu. Tutaj mamy pradawną iglicę Wyżyny Koczowników. Jest to dość daleko. Tutaj jest biesiadna knieja. Ja postawiłem sobie tutaj bliżej dom, żeby po prostu łatwiej farmić. Musimy tutaj pokonać postać. Tą oto właśnie. Splugawiona maszkara pokonana. Od niej z ekwipunku wypada nam ogniwo mgły, głowa jej, rzecz jasna, i monstrualne żebra. Do tego mamy legendarne runy i kocioł, który jest potrzebny do zadania. Jeżeli materiał okazał się pomocny, zostaw proszę łapkę w górę i subskrypcję i do zobaczenia na kolejnych filmach.